Space Invaders. Najeźdźcy z kosmosu. <laughs> Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza, a dzisiaj chciałbym wam pokazać bardzo dobry port klasyki gier arcade. Jest to gra Space Invaders. Twórca tego portu stworzył ją na naszą kochaną Amigę. Gra jest świetnym portem klasyki z 1978 roku, czyli gra już jest w sumie pełnoletnia, ale ten port został wydany 24 grudnia tego właśnie roku, czyli ma parę dni. Oczywiście twórca tej gry sam powiedział, że pewnie znajdą się jakieś tam błędy w tej grze, którą ja osobiście, gdy już parę razy w nią grałem, jeszcze nic nie zauważyłem. Jednak grafika przypomina w 100% oryginalną wersję z 1978 roku. Poruszanie się oraz strzelanie przez obcych, jak również lot UFO bazuje na oryginalnej wersji z 78. Link do gry znajdziecie jak zawsze w opisie, a ja spróbuję jeszcze zniszczyć paru obcych. Dla osób, które nie znają tej gry albo widzą ją pierwszy raz, chociaż wątpię, żebyście przez tyle lat nie słyszeli o tej grze, chodzi tutaj po prostu o to, że mamy najazd obcej cywilizacji na naszą bazę. My posiadamy 3 czołgi, które pomogą nam, albo już właśnie teraz nie, <laughs> odeprzeć atak nacieranych kosmitów. Za każdym razem, gdy zniszczymy jakiś czołg, otrzymujemy punkty. Gdy ilość obcych będzie mniejsza na ekranie, zauważycie na pewno, że prędkość statków bardzo przyspieszy. Uważam, że ten port jest naprawdę dobrym, solidnym portem na naszą Amigę. Zachęcam wszystkich, abyście pobrali tą wersję. Jak już wspomniałem, link jest w opisie. No i to wszystko, moi drodzy. Tym krótkim filmem chciałem wam tylko pokazać, że właśnie na dniach wyszła super gra, która przypomina dawną wersję gry arcade. Serdecznie was zapraszam do polubienia mojego filmu, zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli do tej pory tego jeszcze nie zrobiliście. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.